Czy kiedykolwiek zastanawiało cię, dlaczego, mimo najlepszych intencji, twoje cele wciąż wydają się poza zasięgiem? Co jeśli największą przeszkodą nie jest to, co robisz, ale to, co myślisz? Wyobraź sobie, że w ciągu zaledwie pięciu dni możesz zmienić swoje życie, po prostu zmieniając sposób, w jaki rozmawiasz ze sobą. Brzmi zbyt dobrze, aby mogło być prawdziwe, a jednak to jest możliwe. W tym filmie zagłębimy się w tajemnice, które mogą odmienić twoje życie na zawsze. Joe Dispenza, ekspert w dziedzinie neurobiologii i medytacji, podzieli się technikami, które mogą zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie i swoje możliwości. Poznasz metody, które nie tylko uciszą twego wewnętrznego krytyka, ale także otworzą drzwi do realizacji pragnień, które wydawały się nieosiągalne. Zastanów się przez chwilę. Co by było, gdybyś mógł zyskać pełną kontrolę nad swoim przeznaczeniem? Co by było, gdyby każdy dzień zaczynał się od poczucia, że twoje życie zmierza dokładnie tam, gdzie tego pragniesz? Wyobraź sobie, że zamiast nieustannie walczyć z przeciwnościami, zaczynasz przyciągać do swojego życia wszystko, co najlepsze. Wystarczy, że dasz sobie szansę i na pięć dni całkowicie zanurzysz się w tym procesie. Gotowy na odkrycie sekretów, które mogą zmienić wszystko? Jeśli tak, to ten film jest dla ciebie. Przed nami ekscytująca podróż. To podróż w głąb siebie, gdzie odkryjesz narzędzia, które pozwolą ci na zawsze przekształcić swoje życie. To czas, by przejąć stery i skierować swoją energię tam, gdzie naprawdę chcesz być. Zacznijmy teraz. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego mimo najlepszych starań wciąż napotykacie te same przeszkody? Dlaczego sukces wydaje się tak odległy, nawet gdy robicie wszystko, co w waszej mocy? Odpowiedź często tkwi nie w świecie zewnętrznym, ale w tym, co dzieje się wewnątrz waszego umysłu. Każdy z nas nosi w sobie głęboko zakorzenione przekonania, które nieświadomie sabotują nasze działania. Te przekonania wdrukowane w przeszłości działają jak niewidoczne bariery, które powstrzymują nas przed realizacją marzeń. Gdy w głębi siebie wierzysz, że na coś nie zasługujesz, twoje podświadome myśli będą podważać każdy krok, jaki podejmiesz, nawet jeśli na poziomie świadomym robisz wszystko, co w twojej mocy, by odnieść sukces. Joe Dispenza zwraca uwagę na to, że zanim zaczniemy zmieniać swoje życie, musimy rozpoznać te ukryte programy, które kierują naszymi decyzjami. To, co mówimy sobie codziennie, staje się naszą rzeczywistością. Frazy takie jak to jest zbyt trudne, nigdy mi się nie uda, czy nie jestem wystarczająco dobry, działają jak kotwice, które trzymają nas w miejscu. Co jednak, gdybyśmy mogli świadomie zmienić ten wewnętrzny dialog? Wyobraźcie sobie, że wasz umysł jest jak ogród.
Jeśli pozwolicie chwastom, czyli negatywnym przekonaniom, na rozrastanie się, zdominują one wszystko inne. Aby osiągnąć sukces, musicie te chwasty wyrwać z korzeniami. Zacznijcie od obserwacji swoich myśli. Kiedy pojawi się negatywna myśl, zatrzymajcie się i zapytajcie siebie, czy to naprawdę jest prawda? Czy ta myśl mi pomaga, czy mnie ogranicza? W większości przypadków odkryjecie, że te myśli to iluzje, które was blokują. Gdy uświadomicie sobie, jak ogromny wpływ mają wasze przekonania, zrozumiecie, dlaczego niektóre dni są tak trudne. Ale to właśnie w tej świadomości tkwi klucz do zmiany. Zamiast walczyć z zewnętrznymi okolicznościami, zacznijcie od wewnętrznej transformacji. Zidentyfikujcie swoje sabotujące przekonania i zastąpcie je nowymi, wspierającymi. Powtarzajcie sobie: zasługuję na sukces, jestem w stanie to osiągnąć. Każdy dzień przynosi mi nowe możliwości. Regularne stosowanie pozytywnych afirmacji może wydawać się proste, ale jest niezwykle skuteczne w przeprogramowywaniu umysłu i tworzeniu nowej rzeczywistości. W kolejnej części filmu zagłębimy się w techniki wizualizacji, które pomogą przekształcić wasze myśli i wprowadzić realne zmiany w życiu. Jednak już teraz pamiętajcie, prawdziwa zmiana zaczyna się od waszego wnętrza. Usuńcie mentalne blokady i przygotujcie swój umysł na nowe, pozytywne wzorce, które poprowadzą was ku sukcesowi. Wyobraźcie sobie, że wasze myśli są jak projektant, który szkicuje plany waszego życia. Każdy obraz, który pojawia się w umyśle, każdy scenariusz, który odtwarzacie, wpływa na to, co rzeczywiście dzieje się wokół was. Wizualizacja to nie tylko marzenie na jawie, to potężne narzędzie, które może kształtować waszą rzeczywistość. Wizualizacja działa na dwóch poziomach, umysłowym i fizycznym. Kiedy tworzycie w umyśle żywy obraz tego, czego pragniecie, wasz mózg zaczyna działać, jakby to już było prawdziwe. Neurony, które są aktywne podczas rzeczywistych doświadczeń, stają się również aktywne podczas intensywnej wizualizacji. W ten sposób możecie przygotować swój umysł i ciało na sukces, zanim jeszcze się on wydarzy. Czy wiecie, że wielu sportowców, artystów i liderów używa wizualizacji, aby osiągać swoje cele? Nie chodzi tylko o to, by zobaczyć siebie na podium, ale by naprawdę poczuć każdy krok na drodze do sukcesu. Wizualizacja pomaga przeprogramować umysł, tworząc nowe ścieżki neuronowe, które wspierają realizację celów. To, co wyobrażacie sobie regularnie, staje się dla was coraz bardziej realne, aż w końcu zaczyna się manifestować w świecie fizycznym. Aby w pełni wykorzystać siłę wizualizacji, ważne jest, aby działać z jasnością i konsekwencją. Wyobraźcie sobie swoje cele w najdrobniejszych szczegółach, nie tylko to, co chcecie osiągnąć, ale także to, jak się przy tym czujecie.
Kluczem jest zaangażowanie wszystkich zmysłów. Gdy wizualizujecie, zobaczcie kolory, usłyszcie dźwięki, poczujcie zapachy, dotyk i smak. Im bardziej realistyczny obraz, tym silniejsze oddziaływanie na waszą podświadomość. Pomyślcie o tym w ten sposób. Jeśli wasz umysł jest ogródkiem, to wizualizacja jest wodą, która nawadnia wasze nasiona marzeń. Regularna praktyka wizualizacji sprawia, że te nasiona zaczynają kiełkować, a wasze pragnienia stają się coraz bardziej namacalne. Nie wystarczy jednak tylko marzyć. Wizualizacja to akt tworzenia, który łączy wyobraźnię z emocjami. Gdy wyobrażacie sobie sukces, odczuwacie emocje z nim związane: radość, dumę, spokój. Te emocje są jak nawozy, które przyspieszają wzrost waszych marzeń. Jednak wizualizacja to coś więcej niż tylko wyobrażanie sobie przyszłości. To również sposób na przezwyciężenie przeszkód. Kiedy napotykacie trudności, możecie użyć wizualizacji, aby zobaczyć siebie pokonującego te wyzwania z łatwością i pewnością siebie. Praktykując to regularnie, wasz umysł zaczyna wierzyć, że jesteście w stanie sprostać każdemu wyzwaniu, jakie napotkacie na swojej drodze. Na koniec pamiętajcie, że wizualizacja działa najlepiej, gdy jest połączona z wdzięcznością. Kiedy wizualizujecie, zachowujcie wdzięczność za to, co już macie i za to, co nadchodzi. To uczucie wdzięczności podnosi waszą energię i przyciąga jeszcze więcej pozytywnych doświadczeń do waszego życia. Podsumowując, wizualizacja to narzędzie, które pozwala wam kształtować waszą rzeczywistość w sposób świadomy i celowy. To coś więcej niż marzenie. To proces twórczy, który zaczyna się w umyśle, ale znajduje swoje odzwierciedlenie w świecie zewnętrznym. Zaczynając od prostych ćwiczeń wizualizacyjnych i praktykując je regularnie, możecie zbudować życie, o jakim zawsze marzyliście. Teraz jest czas, aby wykorzystać tę moc i zacząć tworzyć swoją przyszłość już dziś. Medytacja to coś więcej niż tylko chwilowe wyciszenie czy odpoczynek od codziennych obowiązków. To potężne narzędzie, które pozwala nam przejąć kontrolę nad własnym umysłem, ciałem i emocjami. W świecie pełnym pośpiechu i hałasu medytacja oferuje nie tylko chwilę wytchnienia, ale także drogę do głębokiej transformacji. Zastanówcie się nad tym. Umysł to niesamowicie potężne narzędzie, ale często działa na autopilocie, reagując na stresy i wyzwania w sposób mechaniczny, oparty na starych nawykach i przekonaniach. Medytacja to sposób na przerwanie tego cyklu. Umożliwia zatrzymanie się, spojrzenie w głąb siebie i wzięcie oddechu, który resetuje cały system. Podczas medytacji nasz mózg zmienia swoje fale z wysokiej częstotliwości beta, charakterystycznej dla stanu aktywności i stresu, na wolniejsze fale alfa i teta, które są związane z głębokim relaksem i introspekcją.
To w tych stanach możemy dosłownie przeprogramować nasz umysł, uwalniając się od starych, ograniczających wzorców myślenia i otwierając się na nowe możliwości. Jednym z kluczowych aspektów medytacji jest jej zdolność do wprowadzenia nas w stan bycia tu i teraz. Zamiast martwić się przyszłością lub analizować przeszłość, medytacja skupia naszą uwagę na obecnej chwili. To właśnie w teraźniejszości możemy doświadczać prawdziwego spokoju, zrozumienia i akceptacji. Kiedy regularnie praktykujemy medytację, uczymy się, jak przenosić ten stan spokoju do naszego codziennego życia, reagując na wyzwania z większą świadomością i opanowaniem. Ale medytacja to nie tylko sposób na redukcję stresu. To również klucz do podniesienia naszej energii. Kiedy nasz umysł jest zrelaksowany, a ciało odprężone, nasza energia naturalnie wzrasta. W tym stanie jesteśmy w stanie lepiej dostroić się do naszych intencji i marzeń, a nasze działania stają się bardziej skoordynowane i skuteczne. Medytacja ma również głęboki wpływ na nasze ciało. Badania naukowe potwierdzają, że regularna praktyka medytacji może obniżać ciśnienie krwi, wzmacniać układ odpornościowy, a nawet wspierać procesy regeneracyjne organizmu. Nasze ciało i umysł są nierozerwalnie połączone. Kiedy uspokajamy umysł, ciało automatycznie podąża za nim, wprowadzając nas w stan równowagi i harmonii. Jednak medytacja nie musi być skomplikowana ani wymagająca. Można zacząć od prostych ćwiczeń, takich jak skupienie na oddechu, powtarzanie mantry czy obserwacja myśli bez ich oceniania. Ważne jest, aby praktykować regularnie, nawet przez kilka minut dziennie. Kluczem jest konsekwencja. Regularna medytacja, nawet krótka, przynosi trwałe korzyści. Dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z medytacją, warto spróbować techniki medytacji prowadzonej. Dzięki niej łatwiej jest skupić uwagę i w pełni zanurzyć się w procesie. Wraz z praktyką, z czasem, można odkryć, że medytacja staje się naturalnym elementem codzienności, momentem spokoju i wytchnienia, na który czeka się z radością. Podsumowując, medytacja to potężne narzędzie, które otwiera drzwi do wewnętrznej transformacji. Uczy nas, jak zwolnić, być obecnym i czerpać siłę z chwili obecnej. Dzięki medytacji możemy nie tylko zredukować stres, ale także podnieść naszą energię, poprawić zdrowie i przyciągnąć do siebie to, czego naprawdę pragniemy. Niezależnie od tego, czy jesteś na początku swojej drogi, czy już masz doświadczenie w medytacji, to praktyka, która może odmienić twoje życie na głębokim poziomie. Teraz jest czas, aby pozwolić sobie na chwilę ciszy i odkryć moc, która płynie z bycia tu i teraz.
Wdzięczność to jeden z najpotężniejszych, a zarazem najprostszych sposobów na przekształcenie naszego życia. Choć może wydawać się niepozorna, regularna praktyka wdzięczności potrafi zdziałać cuda, wpływając na nasze samopoczucie, relacje, a nawet zdrowie. Co więcej, wdzięczność działa jak magnes, przyciągając do nas więcej pozytywnych doświadczeń i okazji. Na czym polega tajemnica wdzięczności? Kiedy świadomie koncentrujemy się na tym, za co jesteśmy wdzięczni, zmieniamy swoje wewnętrzne nastawienie. Nasze myśli przestają krążyć wokół problemów i braków, a zaczynają skupiać się na obfitości, jaką już posiadamy. To przesunięcie perspektywy nie tylko poprawia nastrój, ale także otwiera nas na nowe możliwości, które wcześniej mogły być niewidoczne. Jednym z najprostszych sposobów na wprowadzenie wdzięczności do codziennego życia jest prowadzenie dziennika wdzięczności. Każdego dnia, najlepiej rano lub wieczorem, zapisz kilka rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Mogą to być drobne sprawy jak filiżanka ulubionej kawy, uśmiech bliskiej osoby czy słońce za oknem. Mogą to być także większe wydarzenia, jak zdrowie, praca czy relacje, które przynoszą radość. Kluczem jest regularność. Im częściej praktykujesz wdzięczność, tym bardziej staje się ona naturalną częścią twojego życia. Wdzięczność działa również jako katalizator w procesie manifestacji. Kiedy jesteśmy wdzięczni za to, co mamy i za to, co nadchodzi, podnosimy swoją energię i wibracje. To, co wydaje się niematerialne, zaczyna przyciągać konkretne rezultaty w rzeczywistości. Wdzięczność nie tylko zbliża nas do spełnienia marzeń, ale także wzmacnia poczucie spełnienia już teraz. Co więcej, praktyka wdzięczności ma realny wpływ na nasze zdrowie. Badania pokazują, że osoby, które regularnie wyrażają wdzięczność, doświadczają mniej stresu, lepiej śpią, a także mają silniejszy układ odpornościowy. To dowód na to, że nasze myśli i emocje wpływają na nasze ciało. Gdy jesteśmy wdzięczni, nasze ciało reaguje na te pozytywne emocje, wprowadzając nas w stan równowagi i harmonii. Wdzięczność to także doskonałe narzędzie do poprawy relacji międzyludzkich. Kiedy wyrażamy wdzięczność wobec innych, umacniamy więzi i budujemy głębsze, bardziej satysfakcjonujące relacje. Proste dziękuję, wypowiedziane z serca, może otworzyć drzwi do bardziej harmonijnej i pełnej zrozumienia komunikacji. Jednak wdzięczność to nie tylko pozytywne myślenie. To także sposób na przekształcenie trudnych sytuacji. Gdy stajemy przed wyzwaniem, praktykowanie wdzięczności pozwala nam znaleźć w nim lekcje, które możemy wykorzystać do dalszego rozwoju. Wdzięczność uczy nas, że nawet w trudnych chwilach możemy znaleźć coś, co nas wzbogaci i wzmocni.
Praktykowanie wdzięczności nie wymaga wiele czasu ani wysiłku. Wystarczy kilka minut dziennie, aby dostrzec jej potężne efekty. Można zacząć od prostego ćwiczenia. Każdego ranka, zaraz po przebudzeniu, pomyśl o trzech rzeczach, za które jesteś wdzięczny. Niech to stanie się twoim codziennym rytuałem. Dzięki temu rozpoczniesz dzień z pozytywną energią i nastawieniem, które będą towarzyszyć ci przez resztę dnia. Podsumowując, wdzięczność to klucz do życia pełnego radości, obfitości i harmonii. To narzędzie, które każdy z nas ma w zasięgu ręki, a jego regularne stosowanie może przynieść niezwykłe korzyści. Zacznij od dzisiaj. Znajdź chwilę, aby wyrazić wdzięczność za wszystko, co już masz i za to, co dopiero nadchodzi. Zobacz, jak twoje życie zaczyna zmieniać się na lepsze, otwierając drzwi do nowych, pozytywnych doświadczeń. W drodze do realizacji naszych marzeń i celów przeszkody są nieuniknione. Niezależnie od tego, jak bardzo się staramy, zawsze pojawią się wyzwania, które sprawdzą naszą determinację i wiarę w siebie. Jednak to, jak podchodzimy do tych przeszkód, decyduje o tym, czy staną się one naszymi wrogami, czy sprzymierzeńcami. Pierwszym krokiem w pokonywaniu przeszkód jest zmiana perspektywy. Zamiast postrzegać wyzwania jako bariery, które nas zatrzymują, zacznijmy widzieć je jako lekcje, które mogą nas wzmocnić. Każda trudność niesie ze sobą potencjał do rozwoju. Często to właśnie w momentach największych trudności odkrywamy w sobie siłę, której wcześniej nie byliśmy świadomi. Kiedy napotykamy przeszkodę, naturalnym odruchem może być frustracja, zwątpienie, a nawet chęć poddania się. To właśnie w takich chwilach kluczowe jest, aby pamiętać o swoim celu i o tym, dlaczego w ogóle zaczęliśmy tę podróż. Przypomnij sobie, co motywowało cię do działania i pozwól, aby ta motywacja była twoim przewodnikiem przez trudności. Jedną z najczęstszych przeszkód, z jakimi się spotykamy, są nasze własne wątpliwości i lęki. To wewnętrzny głos, który mówi: to jest zbyt trudne, nie dam rady, może to nie jest dla mnie. Ten głos jest tylko echem starych przekonań, które można przeprogramować. Zamiast słuchać tego głosu, zadaj sobie pytanie: jak mogę to rozwiązać? Co mogę zrobić, aby iść naprzód? Przekierowanie myśli z problemu na rozwiązanie to klucz do pokonywania wewnętrznych barier. Kolejną przeszkodą, z którą często się spotykamy, jest brak cierpliwości. W świecie, gdzie wszystko dzieje się szybko, łatwo wpaść w pułapkę oczekiwania natychmiastowych rezultatów. Jednak prawdziwa zmiana wymaga czasu i konsekwencji. Kiedy widzimy, że postęp jest wolniejszy niż byśmy chcieli, zamiast się zniechęcać, warto skupić się na małych krokach, które robimy każdego dnia. Każdy z tych kroków przybliża nas do celu, nawet jeśli postęp nie jest od razu widoczny.
Ostatecznie jedną z najtrudniejszych przeszkód może być przekonanie, że musimy wszystko kontrolować. Czasami życie przynosi nam nieoczekiwane zmiany, które wydają się burzyć nasze plany. W takich momentach kluczowe jest zaufanie procesowi. Zamiast walczyć z rzeczywistością, spróbuj zaakceptować to, co się dzieje i dostosować swoje działania do nowych okoliczności. Często to, co wydaje się przeszkodą, staje się okazją do odkrycia nowych dróg i możliwości, które wcześniej były niewidoczne. Podsumowując, pokonywanie przeszkód to umiejętność, którą można rozwijać. Wymaga zmiany myślenia, cierpliwości, elastyczności i zaufania do siebie oraz do procesu życia. Pamiętaj, że każda przeszkoda jest tylko kolejnym krokiem w twojej podróży. Kiedy nauczysz się widzieć w nich szansę na rozwój, żadna trudność nie będzie w stanie cię zatrzymać. Każda pokonana przeszkoda zbliża cię o krok do realizacji marzeń i celów, które sobie wyznaczyłeś. Podróż, którą właśnie odbyliśmy, to odkrycie mocy, która tkwi w nas wszystkich. Od zrozumienia, jak nasze wewnętrzne przekonania mogą sabotować nasze działania, poprzez potęgę wizualizacji, medytacji i wdzięczności, aż po radzenie sobie z przeszkodami. Wszystkie te elementy są kluczami do stworzenia życia, o jakim marzymy. Jednak sama wiedza to nie wszystko. Kluczowe jest działanie. Teraz jest czas, aby wykorzystać tę wiedzę w praktyce. Zacznij od małych kroków, od wprowadzenia wizualizacji, medytacji i wdzięczności do swojej codzienności. Nawet kilka minut dziennie poświęconych na te praktyki może przynieść znaczące zmiany. Pamiętaj, że największe transformacje zaczynają się od drobnych, ale konsekwentnych działań. Nie czekaj na idealny moment, aby zacząć. Idealny moment jest teraz. Weź odpowiedzialność za swoje myśli, emocje i działania. Każdy dzień to nowa szansa, aby zbliżyć się do życia, jakie pragniesz stworzyć. Praktykuj wdzięczność za to, co już masz. Wizualizuj cele, które chcesz osiągnąć i medytuj, aby wzmocnić swoje połączenie z teraźniejszością. Te narzędzia są w twoim zasięgu, wystarczy, że po nie sięgniesz. Na zakończenie przypomnij sobie, że masz w sobie ogromny potencjał. To, co wydaje się dzisiaj nieosiągalne, może stać się rzeczywistością, jeśli zainwestujesz w to swoją energię, uwagę i wiarę. Każdy krok, który podejmujesz, przybliża cię do twoich marzeń. Zacznij teraz. Działaj konsekwentnie, a wkrótce zobaczysz, jak twoje życie zaczyna się zmieniać na lepsze. Twoje marzenia są w zasięgu ręki. Czy jesteś gotowy, aby je urzeczywistnić?